Siema, ja jestem Fikusek, a dzisiaj na celowniku gra Code Vein, czyli gra z gatunku Souls-like, taka Dark Souls trzy, tylko że wersja anime. Gierkę recenzuję wam z mojego przejścia w wersji demonstracyjnej, aka demo. I także sprawdzałem sobie dziesiątki właśnie recenzji na Steamie, jak i na YouTubie właśnie innych graczy, więc będzie to rzetelna dosyć recenzja. A teraz zaczynamy właśnie z recenzją. Ja jeszcze chciałbym dodać, że gra aktualnie jest na Steamie za darmo, jeżeli chodzi o wersję demo, a także gra pełna z dwustu złotych jest przeceniana na minus osiemdziesiąt, czyli za cztery dyszki będziemy mogli ją sobie zakupić. Co do pierwszej recenzji, jest to recenzja oczywiście ze Steama. Dobra gierka, która będzie skazana na noszenie plakietki Clone Soulsów. Na początku nie byłem zbyt zachwycony, ale im dłużej grałem, to nie mogłem się oderwać. System walki bardzo fajny, czuć każdą broń, pchnięcie i zamach walki z bossami bardzo przyjemne i uczciwe. Jeżeli chodzi o mnie, motyw walki jakoś niefajnie mi odpowiada, niefajnie mi odpowiada. Okej, więc mamy coś takiego, że no nasza postać teoretycznie robi jeden ruch. Samo chodzenie jest takie, kurczę, jak sami widzicie, takie plastikowe. A walka z bossem, jak klepanie się z bossem, no bo w sumie spoko, nie? Nie powiem, że nie. Okej, sami teraz właśnie zobaczycie tą walkę.
Watch out!
No więc wygląda to coś takiego, że chłop w ogóle prawie do nas nic nie wali. A ten już tam oddaje fajny damage. I to jest w sumie spoko. No jest to, czuć tą soulsowość trochę, że no jest to troszkę cięższe niż takie podstawowe klepanki, ale to nie jest jeszcze takie najlepsze na świecie.
Glad that's recovered. This lake was formed from a hole created by a thorn of judgment. That's quite valuable. Let's use it well.
W grze jest dość nietypowy system rozwoju, bo nie wyrzucamy statów, a nasze skille zależnie od blood code'a, który włożymy, ma to plusy i minusy. Plusem jest możliwość testowania różnych konfiguracji nawet w połowie gry. Nie mam możliwości, że zepsujemy sobie postać. To jest akurat spoko, to drzewko wygląda naprawdę przyjemnie. Mamy tutaj właśnie blood code'a, którego możemy sobie regenerować i zmieniać jakoś inaczej w każdej możliwej walce.
Checking your equipment? I'll keep watch then.
To jest spoko, że tu mamy tyle H P, tu mamy mniej, tu mamy też mniej, ale na przykład tu więcej bijemy czy coś. I to jest naprawdę spoko. Także takie nasze bo-, pasywne bonusy, jak na przykład właśnie Health Boost, którego mam na starcie, to jest w sumie spoko. Co mnie zdziwiło, to zadziwiająca ciekawa fabuła i sposób jej prowadzenia. Duży plus za to. Ścieżka dźwiękowa też jest całkiem, całkiem i jest kilka utworów, które zapadają w pamięć. Jak mam być szczery, moim zdaniem fabuła jak na sam początek jest po prostu spoko, lecz nie jest to taka fabuła pokroju Wiedźmin, Cyberpunk czy coś takiego.
We have lost above us.
nie leciałbym właśnie w taką stronę, ale powiem szczerze, fajnie to się zapowiada na początek. Było naprawdę fajnie, przyjemnie. Fajne animowane właśnie cutscenki, to jest naprawdę na plus.
I would have missed that.
A jeżeli chodzi o dźwięk, no to właśnie jak sami słychać, słyszycie, nie ma tu żadnej piosenki, ale w cutscenkach czy w innych właśnie momentach są te pioseneczki i są naprawdę spoko. Minusami, jak sam komentator pisze, rzadka autosave, który podczas wysypiania się gierka zdarzyło mi się dwa razy, ale jednak może nas kosztować trochę czasu. No to jest taka akcja, że właśnie sam to doświadczyłem, bo teraz jestem właśnie w takiej lokacji, w której już troszkę byłem, musiałem się cofnąć, ale nie jest to jakiś duży problem.
Did we miss anything?
Tak samo jest ze zgonem, że jak umieramy, no to prawie, że zaczynamy od pierwszej lokacji.
Good.
A propos lokacji, w sumie ładnie wyglądają, lecz mając w głowie coś takiego, że miałem przed chwilą e, trzy ścieżki, gdzie mogłem biec, przebiegłem jedną ścieżkę, eksplorowałem i miałem teraz dwie ścieżki, pobiegłem do pierwszej ścieżki i okazało się, że była tam od razu cutscenka i do tej trzeciej ścieżki w ogóle nie mogłem dojść.
That's light from the surface.
Takie zamknięcie trochę, więc średnio. Okej, teraz mam walkę z bossem.
Once someone is lost, they can never come back.
I sobie pokażę wam właśnie, jak ten boss wygląda, a potem sobie
Cast aside your doubt.
poczytam kolejne recenzje i właśnie wam przedstawię, co inni twórcy czy gracze piszą na ten temat. Od tego miejsca.
Back.
Dobra, to jebać tego bossa, po prostu przeczytam wam coś nowego. Okej, może teraz coś z minusów, a nie tylko właśnie plusy, czyli to. Naprawdę chciałbym pokochać i wciągnąć się na, w tą grę, ale nie potrafię. I teraz właśnie powiem wam, jakie są problemy tego gracza. Powtarzalni przeciwnicy, średnio interesujący i wyróżniający się bossowie, ogromne, nielogiczne lokacje, ciągle <clears throat> naszego partnera, inteligencja tych samych słów. Na początku było to fajne, ale po dziesięciu godzinach można dostać kurwicę. Dziwna historia, chciałbym ją opisać bardziej rozbudowanymi słowami, ale nie wiem, czy coś bardziej oddaje jej charakter. Więc z tych minusów, <clears throat> no na pewno mam przeciwników, którzy, których są powtarzalni, bossowie, którzy są też jacyś z dupi, z dupy <laughs> w sensie. No i co ja mogę powiedzieć? Czy jest to prawda?
That's
Z jednej strony tak, ponieważ nie widziałem za bardzo dużej ilości przeciwników, jeżeli chodzi o to demo. Jeśli chodzi o bossa, widziałem jednego i w sumie jest dosyć ciekawy, choć dosyć trudny.
enemy above us.
<laughs> Choć wczoraj udało mi się go pokonać za drugim razem. Jeśli chodzi o Sam fight, no to jak widać, kuźwa, to dodżowanie z X D. To ci przeciwnicy tak jak nam pierdolą w ryj.
Watch your head. Keep pressing. You can always fall back.
Więc nie rozumiem, o co tutaj chodzi, tej mechaniki walki. Samouczek jest totalnie zrąbany moim zdaniem, jeśli chodzi o minusy. O, Lost, coś tam, dostaliśmy nowy miecz.
Are we done?
Gdzie on jest? To jest to. Weźmy tego i tak sobie zróbmy takie E Q. I weźmy inną pan-, inny pancerz. Więc tak to wygląda moim zdaniem. Ale tak, no nie mogę za bardzo się opowiadać, wypowiadać, ponieważ nie gram za dużo w tą grę, ale no, autorowi się nie spodobała gierka, jak widać, no to to jest jego zdanie. Każdy może mieć inne oczywiście. Co do plusów wymienił kreator, jest cudowny oraz piękna muzyka. Kreator jest naprawdę spoko, lecz brakuje mi w nim wymieniania jakichś, nie wiem, konkretów typu na przykład twarz.
Is your gear ready?
Jakoś lep-, lepiej, bo jakoś nie odpowiadała mi. Dodżowanie jest świetne w tej grze, jak widzimy. Zajebiście, kurwa. Gram se Chillera i Utopia, no chyba nie po tym, co się dzieje teraz. Ostatnia recenzja, którą zobaczyłem, jest to <clears throat> taka recenzja, gra jest całkiem niezła. Oczywiście recenzja na plus. Ma parę minusów, w tym mapę i jakąś mapę, która potrafi doprowadzić wręcz do szału i będzie się, mi się śniła przez wiele nocy. Zawiodłem się też na true endingiem, różniący się od good endingu wyłącznie jednym zdaniem, który wypowiada nasz protagonista przed końcowymi napisami. Tryb kooperacyjny też jest słabo zrobiony. Jak grasz ze znajomym, musicie przejść mapę dwa razy, aby zaliczyło tobie i jemu. Osoby dołączające do kogoś nie zalicza progresu. Mimo wyżej podanych minusów polecam grę. Świetnie się w niej bawiłem. Okej. Jak sami widzimy, kooperacyjny tryb niby jest, ale jak sami widzimy, jest to gówno totalne. Gówno totalne jest też brak dodżowania w moim zdaniu. Nie wiem, pobiegnę sobie przed siebie, po prostu wywalony w tych przeciwników. Nie chcę się z nim bić, idę na tego bossa po prostu. Spróbować go jeszcze raz zabić, ale kuźwa, jakoś nie da się tego zrobić. Jak sami widzimy, respy w tej grze są dosyć dalekie, ale nic na to nie poradzimy.
Don't worry. We can win this.
Don't worry, a wygramy to, jak nie muszę tyle już. No nie wiem, kurwa.
That's here.
Czemu ja nagle mam siedemnaście H P?
Find an opening and heal.
Co kurwa wziąłem?
Nie wiem, widzowie, nie da się tego rozwalić, no. Zajebiście. A i okej, kurwa. Innego wkurwa mam na, na tą grę.
Be sure you save some regeneration.
Kurwa mać.
Calm down. Keep cool. You're in serious danger.
Nie wiem, co ja klikłem, ale potem sobie mogę normalnie umrzeć, tak?
Take this!
Bo to w tym chyba chodzi. Jest to oczywiście gra Souls, więc też trzeba mieć z tyłu głowy, że,
You okay?
że to będzie trudne, co nie?
Sorry, but I can't regenerate.
Dobra, ale udało nam się pokonać tego gościa. Zajebiście. Okej, mam nadzieję, że coś takiego wam się spodobało. Oczywiście gra, jeszcze raz przypomnę dla ciekawskich, jest za darmo na Steamie, w sensie wersja próbna, tak zwana demo. Więc można sobie właśnie pograć, pooglądać czy coś, nie wiem. Z drugiej strony gra z dwustu złotych kosztuje cztery dyszki, więc kogoś może to zaciekawić, niektórych może to wkurzyć.
She's all right. By the way, both of you.
Sami widzicie, pierwszy boss trochę mnie doprowadzi do szału, ale myślę, że spoko.
All revenants must pay a levy. There are no exceptions.
No i co?
A vestige.
To by było na tyle, nie?
Best to stay away from those stones.
Więc na razie.